Witajcie moi kochani, będzie vlog. Będzie vlog, dawno vloga nie było, także będzie vlog, biorę się za to, mówię to 77 raz, no ale dobra, jestem, biorę się za to. Właśnie byłam coś tam pozałatwiać i idę sobie na zakupy do galerii, także zabieram Was ze sobą, zobaczymy, co tam ciekawego jest. Zapewne, jak zawsze w każdym przypadku, w momencie, w którym idę z nastawieniem, że jakąś tam sumę sobie przeznaczę na zakupy i mogę sobie na to pozwolić, <laughs> pewnie nic nie kupię. Ale to nic, <laughs> przynajmniej pójdę. Jak słyszycie po moim głosie, jestem strasznie chora. Już prawie 2 tygodnie mnie trzyma, przez to też nie poleciałam do Anglii. Dostałam zaproszenie na event do Anglii jako jedyna z Polski, na specjalne zaproszenie. To jest event z mojej firmy FM, z którą współpracuję, jak wiecie. A jak nie wiecie, to pewnie Wam dzisiaj też trochę o tym opowiem. Więc to dla takich najwyższych poziomów, dla naprawdę ludzi, którzy robią zajebistą robotę. I nie tak łatwo się tam dostać, a ja miałam zaproszenie, no ale niestety tak mnie rozłożyło, że nie byłam w stanie polecieć. Traktowałam to trochę jak taką osobistą porażkę, słuchajcie. No ale trzeba to wziąć na klatę i tyle. Jest jak jest, trzeba się troszkę zająć swoim zdrowiem. A tymczasem, ja, moi kochani, zobaczcie, jak wychodzę na piękne słoneczko. Więc liczę na to, że w końcu przyjdzie do nas ta wiosna. Mam naprawdę ogromną nadzieję, że ta wiosna już tuż, tuż. Wiosna to jest w ogóle moja ulubiona pora roku. Kocham lato, kocham się opalać, kocham upał, ale wiosna, jak wszystko się budzi do życia po zimie, to jest zdecydowanie mój ulubiony czas. Także mam nadzieję, że to ten czas. Plusy, słuchajcie, mieszkania praktycznie w centrum Krakowa są takie, że na rynek mamy jakieś 15 minut na nogach, do Galerii Krakowskiej mam jakieś do 20 takim spacerkiem. Kiedyś <laughs> pamiętam, jak pracowałam w galerii w Home and You, to zastanawiałam się, kim są ludzie, którzy w tygodniu do południa mogą sobie przyjechać na zakupy, kiedy ja musiałam zapieprzać <laughs> od na przykład godziny 9 do 21 po 12 godzin. <laughs> Teraz już wiem, to ja. Ale wszystko jest kwestią wyboru i tego, jakie sobie życie wybierzecie i jak sobie je poukładacie. Z moich zakupów wyszło dosłownie tyle, ile myślałam, że wyjdzie. Więc <laughs> przewidziałam przyszłość, słuchajcie, kupiłam sobie aż majtki i golf. <laughs> I szampon do włosów. O! Ale cudownie. Boże, jaki piękny dzień. Kocham Kraków.
Kocham Kraków, kocham tutaj mieszkać. Mimo że plany są na wyprowadzkę, to zawsze Kraków będzie takim miastem numer 1 w moim sercu. Także cóż mogę więcej dodać? No, także słuchajcie, postanowiłam, miałam wracać już w zasadzie do domu, ale postanowiłam, że jeszcze się przejdę, jest taka piękna pogoda. I tak strasznie się cieszę, że mam taką możliwość decydowania właśnie o swoim czasie, o tym, kiedy mogę sobie iść na zakupy, o tym, kiedy mogę sobie iść właśnie sama ze sobą na randkę, na rynek. W ogóle zobaczcie, jaki jest progres, że idę i <laughs> nagrywam i nie zwracam uwagi na to, czy ktoś na mnie patrzy. Ale to jest też kwestia tego, że mam mniejszy aparat. M50 jednak jak nagrywam, to zwracam na siebie bardziej uwagę. Zobaczymy w ogóle, co z tym fokusem. Poustawiałam tam jakieś inne opcje, bo znalazłam, więc zobaczymy. Wygląda w podglądzie, że jest super, ale nawet jeżeli nie, to i tak go dodam. Jeżeli jakość nie będzie taka, jaka bym sobie życzyła, to i tak ją dodam. Także idę się, słuchajcie, przejść i idę sobie sama ze sobą na randkę. To jest rzecz, której też nigdy nie robię sama, czyli nie wychodzę sama do restauracji, <laughs> nie wiem dlaczego. Idę do Carmelo na kawkę i na coś dobrego. Do Carmelo zawsze chodziłam z moją Martusią, którą serdecznie pozdrawiam, bo wiem, że będzie oglądała. Także Martusia, idę powspominać nasze cudowne czasy. Ach, Boże, jak pięknie, cudownie. Aż się chce żyć. Przesyłam wam dużo słoneczka, mam nadzieję, że u was też pięknie.
I want to make you my lover. Can you feel me watching through the phone? Hiding out undercover. Call me when you're all alone. Call me what you will, but we're thicker than we seem. It's really hard to tell why you are who saved me. You try and cut me off and set yourself free, and then you come right.
Słuchajcie, wyszłam, jestem po, przeżyłam i było całkiem fajnie. Jestem fanką robienia rzeczy po raz pierwszy, także nie no, może przesadzam, że to był mój pierwszy raz, ale ogólnie raczej sama tak nie chodzę, nie wychodzę. Także cieszę się, że <laughs> zrobiłam coś dla siebie. Boże, jaka to jest bzdura, słuchajcie. Mam 30 lat, no jeszcze nie, bez kilku miesięcy, ale mam 30 lat i zajebistym jakimś, nie wiem, mega wydarzeniem jest dla mnie to, że poszłam na kawę sama. Oj Boże. No ale widzicie, trzeba się przełamywać do pewnych rzeczy. To, co dla kogoś jest oczywiste i wydaje się banalne, dla innego jest wyjściem ze strefy komfortu i to jest fajne. I trzeba się przełamywać i z tej strefy komfortu wychodzić, bo zawsze to, co jest najfajniejsze, jest właśnie po tej drugiej stronie strefy komfortu i po tej drugiej stronie strachu bardzo często. A strach ma wielkie oczy, niestety. <laughs> Idę, słuchajcie, spacerkiem do domu. Już patrzyłam przed chwilą, mam zrobionych prawie 8000 kroków już. Także akurat pewnie jak dojdę do domu, będę miała, podejrzewam, że koło 11. O. Boże. Cudowny dzień, piękny dzień. Jestem taka szczęśliwa. Mam nadzieję, że Wam przekazuję tym vlogiem bardzo dużo energii dobrej, bo taki jest mój zamysł. Cudownie. Kocham wiosnę. Mówiłam to już. <laughs> Uwaga, pokazuję całe moje zakupy, jakie udało mi się zrobić. To jest przepiękne. Zobaczcie to. Boże. To jest taki sweterek, marynarka. Czekajcie, nie wiem, czy to się... O, zobaczcie. Cudowne. O. A tutaj jest taki zwykły golfik, ja lubię takie basiki. Wzięłam sobie, słuchajcie, jeszcze taką opaskę, bo jeszcze się z dziewczynami wybieram do Zakopanego, więc żeby w uszy było ciepło. Tutaj jest butla, więc zaraz Wam powiem na co. No i moje dwa szampony, jeden mocniejszy, drugi łagodny. Oczywiście kupiłam sobie jeszcze majtki, ale nie będę pokazywać. Jest tak pięknie. Już niebawem sezon na opalanie, mam nadzieję. Otworzę. O Boże, jak cudownie. Weszłam właśnie do domu, przebrałam się. Dajcie znaka w ogóle, czy jak wchodzicie do domu, to się przebieracie. Bo wczoraj właśnie... Czy to mnie wyostrza? Chyba tak. Popatrzcie, jak jest pięknie. <laughs> Słuchajcie, wczoraj właśnie rozmawiałam z moją kursantką na temat tego, co się robi z domu, jak się wraca, bo coś rozmawiałyśmy o ubraniach z Sinsaya i ja mówię, że nie no spoko, taki dresik po domu za taką cenę spoko. I ona mówi, ty masz ciuchy po domu? Ja mówię, oczywiście, że mam. Zawsze jak wracam do domu, to pierwsze co robię, idę myję ręce i stopy w ogóle. <laughs> Nie dlatego, że mam jakieś śmierdzące. Oczywiście, że nie. Zawsze mam czyste i zadbane. Natomiast po prostu jakoś tak ze względów higienicznych i też bycie w domku mi się już kojarzy z takim spokojem. W ogóle bardzo lubię być w domu, to jest moje takie comfort place. No i taka oaza. Więc zawsze jest to. I zawsze przebieram się w ciuchy po domu. I to nie są ciuchy po domu takie jakieś, nie wiem, z dziurą na kolanie czy wypierdziane, tylko po prostu no takie, o nie, fajny, fajny dresik, jakieś tam leginsy i to są moje ciuszki po domu, bo też nie wyobrażam sobie wrócić gdzieś tam, nie wiem, łażę, a później na przykład się kładę, <laughs> nie daj Boże, gdzieś na drzemeczkę. No nie, po prostu to, co jest na zewnątrz, jest na zewnątrz. Jak wracam do domu, to jest od razu moje wdzianko domowe. Boże, czy ta pogoda może taka już zostać? Będę ogromnie wdzięczna. Jestem już na dole. Zaraz Wam pokażę, po co kupiłam taką wielką butlę. Mianowicie piję sobie tutaj moje cudo.
Jest to, słuchajcie, pierwszy suplement, z którego jestem naprawdę aż tak zadowolona. Jest to suplement, który sprawił, że nie mam ochoty na słodycze. Oczywiście zjadłam dzisiaj słodkiego rogalika, co mogliście oglądać, natomiast ja jestem osobą, słuchajcie, która ma zawsze ochotę na słodycze i w momencie, w którym na przykład teraz opowiadałabym Wam o słodyczach, zaraz bym miała coś takiego, o Jezu, muszę iść, nie wiem, kupić kinderki, Kinder Bueno albo coś słodkiego. Teraz tego nie mam. Poszłam sobie oczywiście na mojego rogalika, ponieważ miałam na niego ochotę bardziej taką mentalną, wiecie, zrobić coś dla siebie, pójść sama właśnie ze sobą pierwszy raz na randkę, na kawkę, a poza tym właśnie kojarzyło mi się to bardzo dobrze z moją Martusią, ale to nie było coś, o czym na samą myśl by mnie skręcało, a do tej pory zawsze tak miałam. Teraz piję sobie właśnie killerka, wlewamy sobie dosłownie tyle, 15 ml na butelkę, 1,5 litra wody. No i oczywiście ja te butelki, wiadomo, gromadzimy plastik i tak dalej, ale no wlewałam sobie do zwykłej butelki wody. Natomiast my w domu mamy dzbanek filtrujący i dużo pijemy takiej filtrowanej wody po prostu, więc w Action za 11-12 zł jakoś tak, bez kilku groszy kupiłam sobie taką butlę. Zaraz sobie tutaj zrobię mój specyfik. Nie mylić, to nie są żadne szoty. I po prostu będę sobie go piła, także ekstra, bardzo polecam. Jeżeli ktoś ma w ogóle problem z piciem wody, to polecam też takie rozwiązanie, butlę ze sobą zabierać. Jest git, są jeszcze takie mniejsze, ja Wam pokażę już. I'm back. <laughs> Wyostrzono mnie? Wyostrzono mnie. <laughs> Nie wiem, czy mnie wyostrza, mam nadzieję, że tak. Mam jeszcze taką, o zobaczcie, mniejszą. Ta jest jeszcze zapakowana, mam jeszcze taką drugą opakowaną, ale nie wiem gdzie jest. I taką mniejszą sobie zabieram na trening. Tak, słyszeliście dobrze, ponieważ chodzę od stycznia na pilates. Teraz nie byłam 2 tygodnie właśnie ze względu na moją chorobę, ale ogólnie chodzę na pilates i jestem bardzo zadowolona. Pochodzę więcej, to troszkę Wam o tym opowiem, natomiast szukałam zajęcia sportowego, <laughs> które będzie dla mnie, które będzie mi sprawiało radość i chyba takie właśnie znalazłam, także jestem mega zadowolona, ale będą efekty, to będę Wam troszkę więcej o tym opowiadać. No i zobaczcie, taką butlę sobie po prostu zrobiłam i zabieram. I zachęcam Was do picia wody. Picie wody jest zajebiste. Moi drodzy, <laughs> z tym fokusem to jest tyle zabawy, powiem Wam, że to jest hit. Witam Was, czekajcie, bo teraz się chyba za bardzo przesunęłam, trochę się schylę. <laughs> Witam Was w kolejnym dniu i w zasadzie przyszłam tutaj do Was i się przywitać i pożegnać, ponieważ chcę zakończyć vloga z wczoraj i nagrać dzisiejszego vloga już od nowa, żeby był kolejny. Nie wiem, ile materiału z wczoraj się udało nagrać, tak jak Wam wspomniałam, jeżeli się... Kurde, wydaje się, że mnie wyostrza. Jeżeli się okaże, że któryś z wczorajszych ujęć nie było ostre, bardzo Was przepraszam, natomiast dalej próbuję okiełznać tego G7X-a. Jeżeli nie będą dobre z niego nagrania, no to wrócę już finalnie do tej M50, która no zawsze pięknie nagrywa. Natomiast no nie da się ukryć, ten G7X jest po prostu kompaktowy, więc wygodniej mi jest nim nagrywać na zewnątrz.
Też różnica jest taka, że G7X ja po prostu go klikam, wysuwa się sam z niego obiektyw, no i po prostu już się nagrywa. Natomiast w mojej M50, mimo że jest po prostu no, doskonała pod każdym względem, muszę zdjąć denko z obiektywu, wysunąć obiektyw, ustawić sobie wszystko tak, jak ma być i no i troszkę więcej czasu mi to zajmuje. Oczywiście to jest różnica powiedzmy 45 sekund, ale mimo wszystko jak jest fajne ujęcie, wygodniej jest wyjąć, po prostu kliknąć i nagrywać. Jezu, jak ja macham tymi łapami. Wygodniej jest po prostu kliknąć i nagrywać, niż to wszystko robić. Dodatkowo denko trzeba schować do kieszeni albo do torebki, później żeby się nie zgubiło, żeby się obiektyw nie porysował. No tutaj w tym G7X on się po prostu chowa. Jeżeli się okaże w ogóle, że nadal nie okiełznałam tego aparatu, to będę go musiała sprzedać i kupić sobie inny, też kompaktowy. No bo po prostu jest mi wygodniej, no po to go sobie kupiłam. Wydaje się, że wyostrza i że jest piękny, ale tak jak mówię, testuję go jeszcze. Także zobaczymy do meritum, bo już widzę, że prawie 2 minuty. Jeżeli jakieś sceny z wczoraj będą nieostre, to najmocniej Was przepraszam, ale i tak go dodam, ponieważ się starałam <laughs> i chcę wrócić do regularności. O regularności i o moich vlogach powiem sobie w następnym vlogu, także serdecznie Wam dziękuję za oglądanie tego vloga i zapraszam Was do następnego, ponieważ dałam sobie sama przed sobą challenge, że wrócę do nagrywania. Wiem, że mówię to o 700 raz, natomiast to jest słowo, które dałam sobie sama, a sobie sama jak dam słowo, no to nie ma nic ważniejszego na świecie. O, tym akcentem kończę. Żegnam Was, moi kochani, i widzimy się w następnym vlogu. Cudownego dnia.